Usuń niewymierność z mianownika, podpunkt A, 1 przez pierwiastek z 2 plus pierwiastek z 3 odjąć 1. Tutaj, żeby uwolnić od niewymierności, nie da tego się zrobić jednym działaniem. Trzeba będzie to zadanie podzielić na etapy. Trzeba będzie zrobić grupę, tak żeby mieć dwa wyrażenia. I to może być tak, że grupa będzie pierwiastek z 2 plus pierwiastek z 3 i drugą będzie jedynka. Mogę zrobić w ten sposób, że pierwiastek z 2, a drugą grupą będzie pierwiastek z 3 minus 1. Albo można zrobić też tak, że będzie pierwiastek z 2 odjąć 1 i dodać pierwiastek z 3. W ten sposób. I ja tutaj zrobię ten pierwszy, czyli pierwiastek z 2 dodać pierwiastek z 3 jako jedna grupa. Czyli teraz będzie to pomnożone przez, i tak jak było przy zadaniach wcześniej, w nawiasie pierwiastek z 2 plus pierwiastek z 3 dodać 1 i tutaj to samo, czyli pierwiastek z 2 plus pierwiastek z 3 i dodać 1. Te nawiasy dostawione no nie mają tutaj żadnego znaczenia, w sensie nie zmieniają kolejności działań, tylko są po to wstawione, żeby wyraźnie oddzielić te grupy od siebie. Licznik razy licznik, czyli pierwiastek z 2 dodać pierwiastek z 3 i dodać 1 przez mianownik. I w mianowniku mam tutaj różnicę, a tutaj sumę tych wyrażeń, czyli to jest wzór a kwadrat minus b kwadrat, czyli pierwiastek z 2 dodać pierwiastek z 3 do kwadratu, odjąć 1 do kwadratu. Czyli pierwiastek z 2 dodać pierwiastek z 3 dodać 1 przez... No i mam wzór skróconego mnożenia, to jest kwadrat sumy, czyli a kwadrat dodać podwojony iloczyn, czyli 2 razy pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 3 to jest 2 pierwiastki z 6 i dodać b kwadrat, czyli 3. Odjąć 1. Pierwiastek z 2 plus pierwiastek z 3 dodać 1 przez, no i tutaj jak uporządkuję, to mam 2 pierwiastki z 6 dodać 4. No i po takim pierwszym próbie, pierwszym podejściu do uwolnienia od niewymierności z trzech wyrażeń w mianowniku mam już tylko 2, więc to już teraz bez problemów mogę uwolnić. Mogę wyłączyć jeszcze dwójkę przed nawias, ale to już zostawię tak. 2 pierwiastki z 6 odjąć 4 przez 2 pierwiastki z 6 odjąć 4, czyli w liczniku pierwiastek z 2 to będą 2 pierwiastki z 12 i pierwiastek z 2 razy 4 minus 4 pierwiastki z 2. Pierwiastek z 3 to będą 2 pierwiastki z 18 i pierwiastek z 3 razy 4 minus 4 pierwiastki z 3. I teraz mnożę przez jedynkę. 1 razy 2 pierwiastki z 6 i 1 razy 4 minus 4. A w mianowniku znowu mam wzór a plus b, a minus b, czyli a kwadrat minus b kwadrat. 2 pierwiastki z 6 do kwadratu to jest 4 razy 6, czyli 24. Odjąć b kwadrat, czyli 4 do kwadratu to jest 16.
W liczniku tak, pierwiastek z 12 to jest 4 razy 3, czyli 2 pierwiastki z 3. Pierwiastek z 18 to jest 9 razy 3, czyli 3 pierwiastki z 2. I razy 2, czyli 4 pierwiastki z 3, odjąć 4 pierwiastki z 2, dodać, tutaj mam razy 2, czyli 6 pierwiastków z 2, odjąć 4 pierwiastki z 3, dodać 2 pierwiastki z 6, odjąć 4 przez 8. No i teraz patrzę, co tutaj mogę redukować. 4 pierwiastki z 4, 4 pierwiastki z 3 się redukuje. Minus 4 pierwiastki z 2 plus 6 pierwiastków z 2 to są 2 pierwiastki z 2. Dodać 2 pierwiastki z 6, odjąć 4 przez 8. No i to już jest uwolnione od niewymierności. Mogę jeszcze to skrócić przez 2, czyli pierwiastek z 2, dodać pierwiastek z 6 i odjąć 2 przez 4.